I taką muszę dogrywkę zrobić, bo Dow Jonesa nie opisałem, więc no szok. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że o nim zapomniałem. E, zapomniałem o tym naszym przyjacielu, który się, który jest bardzo fajnym przyjacielem naszym kochanym. No dobra, był sobie impuls, była sobie korekta. Tu typowy falia, falia, falka Elliotta, tutaj wchodziłem. Opisane wszystko jest w wcześniejszych filmach. <clears throat> Jesteśmy w drugim impulsie. Ten drugi impuls jest, ko-, jest kopią tego pierwszego impulsu, tak? No tak to działa. Tak to działa. Generalnie. E, no i dobra, opiszmy, to jest korekta, korekta oparta na korekcie. No, tu mamy dokładnie to samo, jest korekta, korekta oparta na korekcie. Potem mamy jakiegoś boczniaka takiego, a nie to chciałem dać. Takie mamy coś. To coś potem tutaj tak wymalowali. Potem mamy wyjazd w górę, no i on tym malują w sumie ten wyjazd w górę cały czas. No, jakby nic ich nie ogranicza, ponieważ są w drugim impulsie, więc sobie mogą go wydłużać, przedłużać ile chcą, jak chcą. Są w żywiole, no. Tym bardziej, że po wymalowaniu cyklu spadkowego każdy pewnie teraz dokłada na kontynuację, więc jeszcze bardziej są w, w żywiole. No i gdzieś ten impuls się tam skończy, nie? W swoim czasie, w swoim miejscu. I wymalują korektę. Korektę, która będzie kopią tego. I najważniejsze, ta korekta oparła się, ta korekta jakby się zakończyła w tym oto punkcie pod tą, pod tą dziwną konsolą, taką, takim postojem. I on dokładnie jest tutaj. Czyli oparła się na tym i cokolwiek by tam nie wymalowali w górę, cuda na kiju, i tak tutaj wrócą. Mm, czyli ta korekta druga będzie taka, no, no bo mi się wydaje, że jeszcze trochę tam wymalują coś w górę. No, ale generalnie muszą i tak tutaj zejść. Tutaj zejdą i załadujemy kolejne baje, siatę na, na trzeci impuls wzrostowy. No i tyle. Cały Dow Jones. Impuls, korekta, impuls, korekta, impuls. Kopia, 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 kopia. Same kopie, kopii. Proste. I prawdopodobnie gdzieś sięgną tych, albo nawet przekroczą tych początków spadków. A myśmy chyba tu już wyznaczali, gdzie. Mm, oni sięgną... Oni chyba... Zobaczmy. Nie no, bo to są same szczyty. No prawdopodobnie nowy szczyt mogą wybić. Jak im tak dobrze idzie. Czemu nie? Ja bym się nie krępował i nowy high zrobił tego roku, czy tam w ogóle <laughs> całego istnienia tego indeksu. High stulecia, to nawet nie można powiedzieć stulecia. Tysiąclecia. Dobra. High tysiąclecia mogą zrobić. Na tych tutaj Impulsach. No dobra, taki D J wygląda, to fajnie tutaj, fajnie tutaj się udało wejść, nie było żadnych problemów. No jakby to przeciągali tą korektę, no to byłyby problem. A tak po Eliotowsku poszli, no naprawdę wdzięczny indeks. Ale w ogóle nie wiedziałem, że na indeksach to myślałem, zawsze byłem pewny, że indeksy to jest jakieś coś dziwnego, gdzie tam w ogóle nic nie działa. Nigdy nie grałem na indeksie, w ogóle to moje debiuty indeksowe. O, impuls, korekta, impuls, korekta, impuls. No, ale to działa, kurde, zawsze i wszędzie. No ceny tak chodzą. Wszędzie. Jakbyś wziął, tak spisał ceny, nie wiem czego, pieprzu ziołowego <laughs> sprzed dziesięciu lat, też byś miał takie impulsy z korektami. Hmm. Szok dla ludzkości. Dobra, kończę. Trzymajcie się, miłego weekendu. No to, no to hej.